Proszę zacząć chodzić wcześniej, ziemniaczku, spać, kurczę. Trzeba ogarnąć pewien temat. Otóż mamy brak firanek, mam firanki w ręce. Jaka będzie różnica? One są cieniutkie i leciutkie. I choć akustycznie nic nie pomagają, to nadają ciepła samemu pomieszczeniu.
O, wstałeś!
O, wstałem. Spóźniony. Chcesz coś powiedzieć?
Trzeba nagrać film.
A no, tak, ja firanki wieszam. No a co się dzieje? Eee, to już teraz?
To jakie wielkie?
Patrzcie na to, co Mati sobie ogarnął.
To jest taki jak ja duży, stary.
To jest, to jest do pływania?
To jest materac normalnie pompowany do pływania, no.
Ale masz fryteczki. Ty, to idealne do ciebie do kadru, do, do streamowania.
No właśnie tak sobie postawiłem z tyłu. <laughs> A tyle to pompowałem, że myślałem, że płuca wypluję. O kurwa.
A pompka jest w garażu.
Teraz mi to mówisz?
Nie pytałeś.
Bo spałeś! Godzina to pompowa.
Ja nie mogę. Mati, było więcej?
Tak, pa.
Ile, ile punktów trzeba było wydać?
Nie, stówę było trzeba wydać.
Tylko?
Ale no tak, no bo kupujesz sobie zestaw Smoczy Duet i to jest tylko wczoraj i dzisiaj. Możesz to kupić.
Czekaj, możemy za chwilę zacząć nagrywać, to już też bym sobie taki ogarnął.
I właśnie, a że Daniel stawiał, to ja se wezmę. I se wziąłem.
Wróćmy jakiś czas później. Do pomieszczenia mam tutaj zasłony, a moje zasłony są też dosyć specyficzne i specjalne, bo są po trzy sztuki na połówkę, więc łącznie mam sześć zasłon w tym pokoju, a że dwie są podwójne, to łącznie jest dziesięć zasłon na jedno okno. Żeby zrozumieć, jak dużo to jest materiału, to tutaj mam swój ołówek, który ma czternaście centymetrów i widzicie, tyle materiału wchodzi jako jedna zasłona. Taki ołówek też pomaga temu, żeby łatwiej założyć tego typu zasłonę, bo jednym palcem, na jednym palcu nie da się tego zawiesić. Mam za krótkie palce. Teraz przyjrzyjmy się, niby jedna, niby druga, niby trzecia, ale to są zasłony z niebieskiego obi i jak się przyjrzycie, to to jest taka zasłonka, rzekłbym, normalna z jednej strony, z drugiej strony, więc ją bierzemy na bok. Natomiast to jest zasłona typu termo, żeby ograniczyć uciekanie ciepła chyba i chyba też wnikanie zimna. Jak się przyjrzycie, to ona jest stworzona z dwóch kawałków materiału, z czego jeden z tych materiałów to jest po prostu taki polarek, bym rzekł. I taką samą mam trzecią zasłonę i ta trzecia zasłona też jest z polarkiem. Co nam to daje? To nam to daje, że to jest bardzo gruby kawałek materiału i zamiast szukać na przykład kurtyn jakichś teatralnych, które są bardzo drogie, a też ciężkie, no to stwierdziłem, że wezmę i zawieszę sobie trzy zasłony. I wiecie co, te trzy zasłony naprawdę nawet zwinięte dają radę, bo stają się swego rodzaju ustrojem akustycznym, który pochłania część tego dźwięku, który gdzieś tam się odbija od ścian i jest po prostu tutaj przyjemniej. Zazwyczaj te zasłony i tak są odsłonięte, ale już trochę się udało. Udało się rzucić coś, co nam będzie pochłaniać dźwięk, a co zarazem możemy sobie odsunąć i dzięki temu no mamy tutaj okno, no to jakby nie było tego okna, no to można by było powiesić na przykład pianki, ale lepiej mieć okno i mieć możliwość dostępu do tego okna i wpuszczenia tutaj trochę światła, no nie? Teraz trzeba zadbać o kwestię oświetlenia, bo z takim kolorowym oświetleniem, chociaż fajnie to wygląda, no to nie bylibyśmy w stanie żyć zbyt długo, bo jednak jest kolorowe, nie jest białe.
O, takie inteligentne żarówki zaraz po włączeniu zrobią, uwaga, wielkie światło, ale teraz one powinny zacząć migotać. Teraz jest dyskoteka i każda z tych żarówek miga, bo każda jest zrestartowana i każda potrzebuje po prostu podłączyć się do Wi-Fi. Nie wiem, dlaczego tamta nie migocze. Chodzi o to, żeby każda z nich migotała, więc może trzeba je po prostu zrestartować. Dwa, trzy, cztery, pięć. A ta czemu nie miga? Może nie jest smart? No miga już. Ale jako, jako jedno... O! Trzy migają wolno, jedna miga szybko. Dobra, dodaję do aplikacji. Chwila zabawy i mamy wszystko ładnie zsynchronizowane i działa. Jednym największym minusem tego typu żarówek, dokładniej to tych, jest to, że w postaci jak są R G B, to niestety, ale ten kolor jest bardzo ciemny w porównaniu do tego, jak normalnie jest jasna żarówka. Ale mówiłem o sterowaniu i o czymś wygodniejszym niż wyłącznik, o czymś, do czego można przypisać parę rzeczy i coś znajduje się tutaj. Otóż to jest inteligentny pilot Zigbee. On sam w sobie działa na Zigbee, choć żarówki są na Wi-Fi i po Zigbee będziemy wysyłać do bramki informacje, żeby żarówki zmieniały sobie tam barwę i inne takie rzeczy, a taki sterownik akurat jest, znaczy pilot ten to jest akurat największy, bo są chyba pojedyncze, podwójne, potrójne, poczwórne. Ten jest akurat poczwórny, trzeba go chyba zrestartować. Nie, nie tak się restartuje. A nie, tak się restartuje. Dodaję go do aplikacji, coś zaprogramuję i zobaczycie, jak to fajnie może działać. Tak wygląda taki pilot w rzeczywistości. Dość prosta konstrukcja, a jednak chyba wam nie pokażę. Jeżeli to sobie klikam, to wszystkie żarówki tak jak powinny zapalają się, gaszą się i tak dalej. Gdzieś miałem takiego samego pilota jak ten okrągły, który był pilotem potrójnym. On też działał w bardzo dobry sposób, bez żadnych problemów. Natomiast teraz mam problem. Nie dość, że moja bramka Zigbee, która jest firmy R T X, więc trochę jak karty graficzne. Ona nie chciała mi dodać najpierw ani jednego pilota, ani drugiego. Teraz udało mi się je w jakiś sposób dodać. Część rzeczy udało mi się skonfigurować i na przykład klikałem sobie i wszystko ładnie działało. Zapalało się, gasiło, zmieniało się tryby w zależności od tego, jak sobie to zaprogramowałem w aplikacji. Aż w pewnym momencie zaczęło się to dziać coraz rzadziej, coraz rzadziej, a w tym momencie niczego nie jestem w stanie zrobić z pilota. I to jest takie głupie, bo to jest po raz kolejny coś, co powinno być idiotoodporne, coś, co powinno działać bez szwanku i wielu osobom działa. W moim przypadku się w jakiś sposób psuje. I teraz się zastanawiam, czy to po prostu ta bramka Zigbee to nie jest jakiś syf, który po prostu zaczął mieć problemy. Chociaż to jest dziwne, że na innych pilotach, które w ten sam sposób się praktycznie konfiguruje, działa, a w tym przypadku, w którym ja chcę to zrobić, nie działa. Mm. Nadchodzi taki dzień w życiu każdego człowieka, że trzeba wynieść śmieci. I to coś się dzieje tak naprawdę co jakieś dwa tygodnie. I mam to zapisane w kalendarzu.
Mhm, tylko że mój kalendarz jest ustawiony dalej na maj. Może to dlatego każdy zapomniał i każdy wyszedł i nikt nie wyniósł śmieci na zewnątrz. Problem jest taki, że to bardzo dobrze widać, kiedy jest dzień wywozu śmieci, bo sąsiedzi naprzeciwka wyciągają swoje tak naprawdę w okolicach trzynastej czy czternastej. Ale oczywiście nie my, bo w naszym przypadku to ziemniak za każdym razem w okolicach dwudziestej trzeciej, przed tym jak jest dzień wywozu śmieci, zaczyna wszystko w domu segregować, sprzątać i czemu to jest zawsze na mojej głowie? Dobra, nie mogę powiedzieć, że tak jest w stu procentach absolutnie zawsze, ale bardzo często się zdarza. Zdarza się, że to ja pamiętam o tym, żeby wynieść śmieci, a nikt inny. Tak samo jest wiele innych wkurzających rzeczy. Przykładowo niosłem siatkę, wysypały mi się z niej rzeczy. I to nie byle jakie rzeczy. Owszem, używaliśmy worków do śmieci, żeby przewieźć róże, żeby nam się nie wysypały w bagażniku, ale na przykład Dagmara chciała gąbki. Znaczy, wiecie, chciała, to bardziej była konieczność, po prostu zauważyła, że się kończą, więc chciała, żebym kupił nowe. Jak byliśmy ostatnio na zakupach, to kupiłem. Tylko problem jest trochę innego rodzaju, że my mamy taką półeczkę z takimi pierdołami, żeby sobie leżały. To jest jedna rzecz, czyli półeczka z pierdołami. Na przykład mamy biohumus, który był kupiony do pelargonii, które bardzo ciekawie pachną, ale opowiem o nich może innego dnia, bo tak sobie planowałem, że wtedy, kiedy będę je przesadzać, chyba wam opowiem, ale frustrujące jest to, jak bardzo często proszę, żeby siatki odkładać do garażu z powrotem, bo zazwyczaj jedzie się na zakupy, a takie, taką siatkę małą do chodzenia do sklepu to można zastąpić po prostu plecakiem, gdzie się wszystko zmieści i nie trzeba niczego dźwigać, przechylając się na jedną stronę. Ja już zrezygnowałem z tego, żeby prosić, by wkładać te siatki do auta. Chciałem po prostu wrzucać je luźno za auto, żeby nie trzeba było ich nigdzie wsadzać. Ale może to też jest za dużo. Może powinienem się zgodzić na to, żeby siatki za każdym razem po prostu leżały tam, gdzie, gdzie ktoś je rzuci. Mamy też tutaj taką spiżareczkę i teraz tutaj nie ma za bardzo rzeczy, bo większość wypite z kolorowych zostały wody. Ale ile razy się zdarza, że ktoś ze zgrzewki całej zostawi folię. I dzisiaj na przykład folię stąd wyrzuciłem. Wypakowałem jakieś inne rzeczy, rozpakowałem wodę, żeby łatwo sobie po niej sięgać. I zapakowane jak były, spoko, ale jak ktoś zużyje całą zgrzewkę i zostawia folię, gdzie kosz jest dosłownie za tymi drzwiami, no to czy to jest moja uzasadniona frustracja, czy nie? Albo jak są schody, to jest taka specyficzna sytuacja, że kiedy wchodzimy po nich, to ja mam przynajmniej taką teorię. Jeżeli się wchodzi na schodek, to wytrzepuje się cały możliwy syf. Czy to ze stóp, czy to z butów, ze skarpetek, z czegokolwiek. Schody są tutaj zawsze brudne. Podczas Adwentecha myłem je prawie że z Dagmarą codziennie. Natomiast teraz, jak jest poza sezonem nagrywania na schodach, to te schody są w opłakanym stanie. No bo sami sobie zobaczcie, o co mi chodzi. O to mi chodzi, że to wszystko to jest piasek, skóra, włosy. Piasek najgorszy, bo wyciera cały ten lakier, którego już niewiele zostało na schodach, ale to jest brudne i to później wpada do nas do Pokoi. Ja bardzo często znajduję ukojenie w tym, że mogę sobie posprzątać te schody, czy posprzątać na korytarzu, ale za każdym razem mówię wszystkim, słuchajcie, to, że ja lubię od czasu do czasu coś sprzątnąć, coś umyć, to nie znaczy, że powinniście mi to zostawiać tak specjalnie, żeby zostało specjalnie dla mnie, bo jak będę zdenerwowany i zobaczę, że schody są czyste, to będzie mi bardzo miło i może wtedy się nie będę denerwować, nie będę musiał się mopowo wyżywać. A utrzymanie tego wszystkiego w czystości jest ważne, bo po prostu ten syf przenosi się do pokojów. Ja to zauważyłem bardzo mocno u siebie. Mianowicie postawiłem specjalnie przed wejściem dywan. Mam także wycieraczkę z napisem idź stąd, bo sobie nikogo tutaj nie życzę. Jak się wchodzi do mnie, to nie dość, że mamy tutaj jakąś koszulkę, która nadaje się do prania, to tutaj jest taka ścieżka i ta ścieżka idzie do łazienki. I ta ścieżka, jak się tutaj wyczyści, bo póki co to jest syf, więc więcej wam nie pokazuję, to tutaj jest wydeptana szara ścieżka. Więc ja jestem fanem wielkim szarych wykładzin, bo nawet na takiej niebieskiej, która wydawać by się mogło, że ukrywa bardzo dużo brudu, to syf ten po odsłonięciu zwłaszcza, mniej lub bardziej, a miejscami bardziej, jest po prostu widoczny. Więc między innymi dlatego warto jest od czasu do czasu wyczyścić płytki w łazience. Dagmara często korzysta tutaj z łazienki, ale mam wrażenie, że podłogę częściej ja myję, a to nie zajmuje bardzo dużo czasu, tylko trzeba, wiecie, no, wziąć dywanik, przerzucić jakiegoś kwiatka, przejechać mopem i już jest czysto. Jakbym wszedł do niej do pokoju i wam pokazał, w jakim syfie żyje, to myślę, że byłaby na mnie zła, bo ona ma taki wycięty tak zwany trójkąt kadru, ja to lubię nazywać. Czyli mamy aparat i jak streamuję, to w tym obrębie, który jest widoczny przez ten aparat, tutaj jest idealnie czysto. Natomiast tam, dosłownie na granicy tego, gdzie już kamera nie widzi, to tu jest śmietnik. Całe biurko wygląda jak syf i menelownia. Podobnie wygląda tutaj zaraz przy łóżku. Syf, kiła i mogiła, jak to mówią. Po prostu można powiedzieć, że to jest, to jest totalny burdel. Już inaczej się tego nie da nazwać. To natomiast pokazuje, że zbyt często jadamy w pewnej restauracji, której nie powinno się zbyt dużo zjadać. Wracając do Matiego na przykład, no to Mati porządek utrzymuje wokół siebie bardzo dobry. Swój pokój nawet dzisiaj słyszałem, jak odkurzał, ale ja mu zawsze mówię, słuchaj stary, no to, że wyczyścisz sobie w pokoju, on, to jest w ogóle śmieszna sytuacja. Zazwyczaj jak słyszę, że Mati posprząta u siebie, to ja się biorę za sprzątanie reszty domu, bo jakoś mi to motywuje, żeby posprzątać i mu zawsze powtarzam, Mati, to, że posprzątasz u siebie, nie znaczy, że syf do ciebie zaraz nie wróci, jak cały korytarz będzie po prostu w syfie i w brudzie. Wiesza się ubrania, łazi się, kot łazi, to wszędzie jest sierść i wszystko inne, czego nie powinno być na tej podłodze, nie, przynajmniej nie w takich ilościach, co, co trzeba. Ale obawiam się, że on się trochę wycwanił i on wie, że jak posprząta u siebie, to ja zazwyczaj się zawezmę i wtedy też wyczyszczę cały korytarz i tak samo przed jego pokojem też jest czysto. No ale dzisiaj wam tak o tym mówię, żeby wam pokazać, że tutaj Panuje względny porządek. Jest tutaj bardzo dużo moich rzeczy porozpierniczanych dookoła, ale no w kwestii porządku i tego, jak chciałbym, żeby to wyglądało, czyli słuchajcie, robimy sobie trzy godziny na przykład w tygodniu, gdzie bierzemy mopa, posprzątamy i elo, no to się za bardzo nie da. Bardzo często jest tak, że później nawet jak ktoś weźmie mopem coś przemyje, to później ten mop zostaje z wodą i czeka przez dwa tygodnie, nie wiem, na, na zbawienie. Rzadko się zdarza, żeby ktoś się zabrał i żeby wyczyścił tak, wiecie, większą połać terenu. A porządek wpływa pozytywnie na jakieś tam odczucia, tak mi się wydaje. Dzisiaj sobie nie poradziłem z tym smartem i jestem wkurzony, bo tak jak wcześniej mi wszystko świetnie działało, tak dzisiaj nie byłem w stanie tego doprowadzić do ładu i składu. O, to jest taka mała drobnostka, jedna z wielu, które budują we mnie pewną frustrację. Zza rogu wyłaniają się worki, ale to nie byle jakie worki. Tylko że za każdym razem, jak jest odbiór u nas śmieci, to dostajemy worki takie do segregowania, na przykład niebieskie na papier. I często jest tak, że te worki się roz, rozlatują absolutnie wszędzie. Ja zazwyczaj te worki jak już zbieram, to je zbieram i wrzucam do przedpokoju, tak żeby, wiecie, pająki wszelkie z nich poschodziły, czy inne robactwo, żeby nie wsadzać do tego do szuflady do kuchni, tylko na przykład po godzinie, po dwóch, czasami kolejnego dnia fajniej jest to sobie wrzucić dopiero wtedy do szuflady. Natomiast tutaj widzę stos worków, które nie są w żaden sposób zwinięte. Ja je lubię zawsze zwinąć, żeby łatwo później było je odrywać jeden za drugim. W momencie, kiedy braknie tych, które są na zapas w kuchni, to dopiero biorę je stąd i wtedy je zazwyczaj wkładam do kuchni, układam. To to jest taka rzecz, która zajmuje tak mało czasu, a byłaby takim ułatwieniem. Przecież prawie każdy codziennie wchodzi do tego przedpokoju i widzi, że tutaj te wory leżą. Dlaczego nikt ich nie weźmie? To samo pytanie mogę zadać sobie. No ale teraz to ja jestem tym, który te worki zbierze. A co będzie jutro, jak przyjadą odebrać śmieci? Czy wyrzucą worki i znów będę je zbierać po działce, bo je rozwieje wiatr? No pewnie tak. Może muszę to zaakceptować. Wyniesione. Wiecie, kto tam się wbił, jak śmieci wynosiłem na zewnątrz? Halo? Co? Co jest, kocie? Co ty ogarnęłaś? Co, co się dzieje? Co się dzieje? No tak. Pełna micha. O której się to wraca?
No tak tam trzydzieści.
Chcesz coś powiedzieć?
Nie, bo jestem pijana.
Yy, yy, no, trochę tak.
<laughs> Przypał trochę.
Yy, dlaczego mi nie przypomniałaś o śmieciach?
Bo masz kalendarz, jesteś dorosłym człowiekiem.
No, dobre wytłumaczenie, nie?
<laughs> Ale dobra, udane. Ej, czemu to jest taki syf?
Bo resztki wykładziny z docinania wynosiłem, wiesz?
A.
Zamknęłaś tam?
Tak.
Ładny kolor nieba. Jedyne co spoglądam teraz z góry i widzę, że nie schowałem węża na noc. No i fokusuje mi szybę, która jest brudna zamiast ogródek, więc wam nie pokażę tego węża, ale pokażę wam brudność szyby. Jest taka brudna. Ja wiem, ponarzekałem dzisiaj, ale traktuję tą rozmowę, albo bardziej mój monolog w dosyć sposób mocno terapeutyczny. Więc się wygadałem, ponarzekałem, ale przez to będę mieć więcej siły jutro, żeby może po prostu sprzątnąć i zrobić porządek, żeby samemu się dobrze czuć. A że wynikiem mojego lepszego samopoczucia albo dążenia do poprawienia samopoczucia będzie to, że w domu będzie panować ład i porządek, to inni być może z tego dość pasywnie, choć w stosu- sposób aktywny skorzystają i nie ma co się zastanawiać, nie ma co myśleć. Ja jeszcze sobie pooglądam amerykańskiego tatę, bo w tym momencie tą kreskówkę oglądam wieczorami i do jedzenia. No i jeszcze jedna kwestia w sprawie vloga. Mogło się wydawać, że dzisiaj nic nie zostało zrobione, ale dzisiaj między innymi trochę ponagrywaliśmy z Mateuszem, porobiłem trochę rzeczy poza vlogiem, po prostu wszystkiego nie da się pokazać, a i tak pewnie ten vlog wyszedł dość długi, zwłaszcza jeżeli chodzi o dużą ilość mojego narzekania. Więc na tym wypadałoby skończyć. Ponownie, tym razem już lepiej, nie o piątej czy szóstej albo siódmej, tylko trzecia pięćdziesiąt dwa, więc to daje nadzieję na lepsze jutro jutro, albo na lepsze jutro tak naprawdę dziś, bo idąc spać po północy to jest jeszcze wczoraj, bo się nie spało, względem tego, że jest dziś, a tak naprawdę jest teraz, bo jutro jest jutro, czyli jak się wstanie, choć jutro jest dziś. Dwa inne filmy, które warto zobaczyć, miejsce na subskrybujkę. Trzymajcie się, do zobaczenia i linia czasowa jest czasami skomplikowana i powyginana. Cześć! Ne, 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 ne.